Cześć, ja mam Carmen i w dzisiejszym filmiku chciałam Wam powiedzieć trochę o tym, jakich metod ja używam, żeby przygotować się do egzaminu AP. Warto powiedzieć, że ja w tym roku robię AP z biologii i AP z chemii i już za 2 miesiące czekają mnie egzaminy, które w jakimś stopniu zadecydują, czy się dostanę na wymarzone studia. Ja mam parę takich tipów dla Was, które wydaje mi się, że mogą Wam trochę pomóc i może Wy o nich nie wiedzieliście, a wiem, że mi pomagają w codziennej nauce, więc zapraszam do oglądania. Jak już mówimy o AP, to mówimy o rozszerzeniu. A jak rozszerzenie? To oczywiście wielka książka. Pewnie powiecie, Carmen, książka, książka, niczym się nie różni od innych. Ja wiem, że dużo osób nie lubi się uczyć z książki. Są tacy, którzy lubią, są tacy, którzy nie. Ja na przykład osobiście jestem kimś pomiędzy, ponieważ całe życie nienawidziłam uczyć się z książek. W tym momencie ta książka ratuje mi życie przy każdych practice, testach, quizach, laboratoriach, wszystkim, co dzieje się na aplikacji podczas robienia rozszerzenia z AP. Mamy też książkę z chemii. Pewnie powiecie, czym się różni? No tym, że jest po prostu grubsza. Ta książka również towarzyszy mi codziennie, o każdej porze dnia. I wydaje mi się, że w momencie, w którym robicie przedmiot AP, czyli rozszerzenie, posiadanie książki jest czymś niezbędnym. Ja wiem, że możecie na tablecie sobie coś zgrać, ale to nie jest to samo, co posiadanie takiego bloku w ręce, który posiada każdą info. To jest po prostu jak Wikipedia dla Was w momencie, w którym przygotowujecie się do egzaminu. Kolejnymi rzeczami, które przydadzą Wam się do przygotowań, są zbiory zadań. AP ma to do siebie, że typowo u nich na stronie nie ma dostępnych zadań zamkniętych, które stanowią połowę testu. Po zrobieniu sobie testów lub skończeniu jakiejś puli zadań możecie sobie sprawdzić Wasze odpowiedzi, ponieważ są tutaj poprawne odpowiedzi zapisane po każdym teście. I przy okazji możecie też zeskanować tą książkę i mieć ją bardziej dostępną na co dzień ze sobą. Kolejną rzeczą, którą ja robię, aby lepiej się przygotować do egzaminów, jest przerabianie pytań z poprzednich lat, które są dostępne na stronie College Board. Ale te pytania są dostępne tylko z tej drugiej części egzaminu, czyli te 6 pytań otwartych. Na początku skupcie się na tym, aby sobie robić te zadania i patrzeć się, czy po prostu umiecie je rozwiązywać, a jak już się nauczycie wszystkiego i będziecie bliżej egzaminów, to fajnie jest sobie robić i te pytania, i te, które są u nich na stronie dostępne, z stoperem w ręce. Kolejną rzeczą, z której ja korzystam i jest game changerem, to Khan Academy. Jak już wejdziecie na Khan Academy, to możecie sobie wybrać jeden przedmiot lub kilka przedmiotów, których chcecie się uczyć w danej chwili. I jak już wybierzecie temat lub dział, cokolwiek, czym jesteście zainteresowani, to klikacie na to i tam macie rozwinięte w takich podpunktach co będzie Wam tłumaczone, przedstawiane w danym temacie. Macie tam różne filmiki na YouTubie, artykuły do czytania, a po skończonym temacie lekcji macie krótki quiz. One najczęściej mają chyba 4-5 pytań i musicie mieć przynajmniej 3 punkty, aby przejść do kolejnej lekcji albo zasadniczo mieć zaliczoną poprzednią lekcję. Ja oprócz Khan Academy również oglądam filmy na YouTubie i one są fajne nawet w momencie rozwiązywania zadań, ponieważ napotkam zadanie, którego nie rozumiem, włączam sobie film w danym temacie i podczas gdy ta osoba mi to tłumaczy, ja próbuję z tej wiedzy rozwiązywać zadania. Często pomaga, wiadomo, że są momenty, kiedy jest to niewystarczające, ale wtedy oglądam film jeszcze raz i jeszcze raz, a czasem sobie na przykład robię jakieś osobne notatki, słówek, których nie rozumiem, sobie robię listę i to serio pomaga. Często robię sobie też flashcards i one są fajne pod względem zapamiętywania lub takiego przypominania sobie różnych informacji. Ja swoje robię na GoodNotes, bo i tak tam robię różne notatki, mam tam swoje zeszyty i wszystko tak naprawdę tam ściągam. Ale możecie też sobie ściągnąć jakąś aplikację, która typowo będzie dawała Wam opcję robienia takich karteczek, że na jednej stronie macie na przykład jakiś termin z biologii, a na drugiej macie jego wytłumaczenie. I jak klikniecie, to się obraca i sprawdzacie to, czy po prostu wiecie, o co chodzi. Jeśli nie, to przerzucacie na przykład na prawą lub na lewą stronę i wracacie do tego pod koniec. Jeśli wolicie uczyć się w języku polskim i potem sobie to przekładać na język angielski, to polecam zakup Vademecum. One nieraz ratowały życie. Są fajne, ponieważ wszystko jest tak naprawdę w skrócie. Tutaj macie 4 lata na przykład z chemii w takiej małej książeczce. I w momencie, w którym czegoś nie rozumiecie, może akurat pójdziecie do tej książki, przeczytacie, złapiecie takie podstawowe informacje i reszta Wam się już wyjaśni. Często też sięgam po zadania po prostu z polskich matur. Czemu? Ponieważ większość tak naprawdę materiału z biologii, z chemii, który macie na AP, pokrywa się z tym, co jest w ciągu 4 lat na rozszerzeniu w Polsce. Obojętne jakie zbiory zadań to będą, mogą to być zwykłe arkusze maturalne z poprzednich lat. Chodzi o to, że jeśli rozumiecie dane zadanie po polsku i potraficie je wykonać, to znaczy, że macie ten zakres informacji, który wystarczy po prostu przełożyć na angielski. I ja wiem, że to wydaje się być strasznie trudne, ale w momencie, w którym macie zrobione zadanie, przetłumaczcie sobie je na angielski. Jeśli nie rozumiecie jakiegoś słowa lub go nie znaliście, zapiszcie go sobie właśnie na tych flashcards i powtarzajcie sobie do momentu, aż je zrozumiecie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że moje metody staną się Waszymi metodami i wspólnie napiszemy egzamin AP. Jeśli macie jakieś pytania lub coś, co powiedziałam, było niezrozumiałe, piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. I też możecie pisać do nas na maila, który będzie podany w opisie. Wydaje mi się, że to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie.